Siemano ludzie, witam was w kolejnym odcinku z Days Gone'a. Lecimy do Copelanda, zobaczymy, co on tam od nas chce. Będzie to coś przydatnego, czy znowu będzie miał jakieś wyrzuty.
Ej, ostatnio częściej tu bywasz.
No bo muszę, nie mam wyboru.
Szukasz czegoś? Tak, naprawdę trudno znaleźć tam.
Dawaj mi tankowanie. W sumie kurwa tutaj nic za bardzo nie zrobię, mam, tysiąc, bo mam tylko tysiąc kredytów, więc kurwa no pan chuja to rozbić.
Wiesz, gdzie mnie szukać w razie czego. Dobra, na razie, Deacon.
Co tam?
Dobra, e, zaopatrzenie, dawaj mi wszystko, co masz.
Mogę coś jeszcze dla ciebie zrobić? Trwała rzecz.
No w chuj trwało, tylko że się szybko kończy.
To wszystko? Okej. Mogę w czymś pomóc?
Dobra, a w sumie mogę sobie jeszcze tłumiki kupić. Aha, mam pełno, dobra.
Nic dziś nie kupujesz? Na razie.
U Tacker mogę więcej sobie kupić niż u niego. Dobra, co tam chciałeś?
Dick, dobrze. Mam coś, co cię może zainteresować.
Ta, nie liczyłbym na to, Cope. Jestem zajęty.
Zbyt zajęty, żeby usłyszeć o obozie wieczystych? Tu, w Górach Kaskadowych?
Wieczyści tutaj? Gdzie?
Tak czułem, że się zainteresujesz. Podobno ty i Boozer nieźle od nich oberwaliście. W sumie to dawno Boozera nie widziałem.
Gdzie, Cope?
Niedaleko Separation Meadow. Flag. Pewnie kojarzysz. Widziała ich na własne oczy. Mijała ich obóz, kiedy robiła kurs po zapasy.
Nie bój nic. Zajmę się nimi.
<clears throat> Czyli od Tacker dostaliśmy ten... E, koordynaty na obóz wieczystych i teraz dostaliśmy drugi, czy to, to, czy to jest to samo? Nie, to nie jest to samo. Bo tutaj mamy wątek fabuły, a tutaj mamy wątek fabuły, tylko że taki bardziej poboczny mi się wydaje. Co nie oznacza, że się nimi kurwa nie zajmę. Bo z wielką ochotą się nimi zajmę. Bo włóczęgów już nie mam aż tylu, co miałem ich na początku tej mapy. W sumie większość żem już powypierdalał. To zajmę się teraz wieczystymi. I w sumie przyda się nimi zająć. Najpierw muszę kurwa przejechać tutaj. Wjechać na właściwą drogę. Mamy lekko ponad pół kilometra, żeby tam dojechać. Jeszcze po drodze bym chciał ogarnąć sobie jakąś... jakiś radiowóz, bo kurwa u mnie z amunicją nie jest kolorową. Nie jest kolorowo u mnie z amunicją, więc chętnie bym sobie ją odnowił. Chociaż kurwa jestem głupi, przecież kurwa uzupełniłem sobie ją w tym... w obozie. Jestem kurwa talent jednak. E, dobra, bierzemy tylko ten złom. Nie wiem, czy ja muszę sobie nareperować ten topór, czy nie. Mam dwadzieścia, mam osiemdziesiąt procent, więc mogę sobie ten... jeszcze ogarnąć jakieś. Tylko że tutaj mi się zbagowała ta ikona. Dopiero teraz mogę sobie to podnieść. O, idealnie dwa złomy. No i kurwa, Picobello Magnifico, hasta la vista mañana. <laughs> Hasta la vista mañana, przepraszam. <laughs> Dobra, idziemy do wieczystych.
Coś czuję, że będzie niezły rozpierdol tam u nich, bo ich będzie dosyć chyba sporo, też mi się wydaje. Chociaż to raczej nie jest ich chyba główny obóz, więc nie powinno być jakoś masakrycznie ciężko. Ale zawsze będzie coś. Dobra. Co tutaj? Świrusy czy wilki? Wilki. O!
No i co do... O Jezu! A, lepiej się trochę rozejrzeć.
Tylko że to ten taki wilk, wiecie. Nara. Dawaj mi swoje mięcho. Będzie na żarcie. Tylko co tutaj się stało? <clears throat> Tego już nie zbiorę, co nie? No nie, bo to już jest rozkudowane chyba, chociaż z tego się teoretycznie nie da nic wziąć. Dobra, mamy jeszcze niecałe trzysta metrów, więc możemy jeszcze podjechać trochę dalej. Tylko że...
Boozer, nie śpisz?
Nie wiem, czy tam kogoś kurwa nie, nie widzę.
Boozer.
Nie, Dick. Tylko trochę kiepsko się czuję.
Nie, to jest tylko na postrach, dobra.
Słuchaj, jadę właśnie na Separation Meadow. Cope mówi, że jest tam obóz wieczystych.
Wieczyści? Tak daleko na północy?
Ta, Boozer. O co w ogóle chodzi tym gościom? Algaj mówi, że wieczyści nas szukali i że wyznaczyli nagrodę za nasze głowy.
Że co? Jak to w ogóle możliwe? Znaczy, jasne, zajebałem paru tych pierdolniętych sukinsynów, ale nigdy jakoś
Dobra, na wrogie obozy możesz trafić w całym regionie Farewell. Są one pełne łupieżców, wieczystych i anarchistów, których jedynym celem jest mordowanie i łupienie słabszych. Zlikwiduje, by okolica stała się bezpieczniejsza. No to akurat kurwa wiem.
specjalnie. Przynajmniej nie pamiętam.
Tak właśnie myślałem.
Dobra.
Wieczyści. Bez odbioru.
Let's dance, bitches. Let's dance. Eee, fajnie było, jakbym sobie znalazł jakiś taki punkt do obserwacji. Tutaj gówno widzę. Słyszę, że są tam sztywni. Tam widzę, ktoś biega. Oni są chyba z... Co jest kurwa, ten co tak biegnie? Czy on mnie już zauważył?
Wieczyści, to do roboty. Wieczyści. Chcecie się ukorzyć, he? To się ukorz!
Dobra.
Zabił mnie!
No i teraz będzie rozpierducha.
Wieczysty sukinsynu, masz tutaj swoją ścieżkę!
Dobra. Bo oni się wycofują, kurwa. Chodźcie tu, frajerzy.
Co tu robicie, he? Szukacie mnie? No to mnie znaleźliście.
Na pochybel skurwysynom.
Banda pojebanych dupków. Co to robicie? He?
No pokaż ryj.
Skrzywdziliście mojego brata i wiecie co?
Ty kurwa frajerze jebany, dobra. Koniec kurwa uprzejmości.
Jebany wieczysty.
Koniec kurwa uprzejmości. Pokaż ryj. Który to jeszcze? O ty chuju. Dobra, czekajcie, bombę dudową i tam pierdalne. Chyba pierdolnęło podwójnie. Ale same headshoty mi teraz wchodzą, nie?
Wycofuję się!
Chodź, to nie się wycofujesz. No chodź tu! Kurwa. O ty szmato. Sidła się zostawiły, skurwysyny. Gdzie jesteś? Wypierdalać. Dobra, ci załatwieni. Dobra.
Nareszcie.
<clears throat> Ci tutaj coś sztywnego więzili. Mogę coś z nim zrobić? Halo?
Cope, załatwione. Tamci wieczyści nie będą już nikogo niepokoić.
Uff, dobrze to słyszeć, Saint John. Gadałem niedawno z Menim i paroma innymi osobami. Wiem, że zrobiłeś wiele dla tego obozu, dlatego chciałem ci podziękować. Bez odbioru.
Spoko, spoko. Nie mam problemu. E, co to jest napisane? Eee, Ore, kurwa, co to jest? Ore with the free. Kurwa, nie wiem, co jest napisane. Coś jakaś wolność, kurwa. Tylko tą górę nie wiem, co to jest. A, chuj w to. Oni są w ogóle popierdoleni. Jak kurwa Kościół Wiecznego Ognia w Wiedźminie.
Dobra, zbieramy wszystko. I wiglando stąd. Nie wezmę się, okej. Ja sobie jeszcze bandażu użył. A, w sumie niech sobie tam gra dziadostwo. I tak raczej się tutaj nie będzie chyba zapędzał w te terytoria. Chyba że to gdzieś tutaj jest. A, tutaj.
Więcej gówna od wieczystych? Jezu, Carlos, żyj zgodnie ze swoimi zasadami i daj sobie spokój.
Hmm. Plus jeden. Dobra, where is my motor?
Jesteś tam? Znalazłeś ten obóz wieczystych?
Tak, Boozer, znalazłem.
Myślisz... Myślisz, że oni przyszli tu na północ, szukając nas?
Nie wiem, brachu. Byłem zbyt zajęty opędzaniem się od tych sukinsynów i nie pytałem.
Wybacz, bracie. Powinienem być tam z tobą.
Jasne, stary. A, wiem. Bez odbioru.
Ale mi szarpnęło klateczki miło. Hmm. Dobra, to co, teraz lecimy tutaj. Teraz lecimy do drugiego obozu wieczystych. Ale ta gra jest chyba tak skonstruowana, że póki nie załatwimy wszystkich obozów nieprzyjaciela, to nie pójdziemy chyba dalej, tak mi się wydaje. Bo tak, obozy łupieżców żeśmy już ogarnęli. Wszystkie. I teraz zajmujemy się obozami wieczystych. O kurwa, czy to jest tutaj? Nie, dobra, myślałem, że tutaj będzie ta horda. Ta taka mała. Ale to nie tutaj.
Paliwo.
Dawaj paliwo. Zatankujemy.
No to jazda.
Zatankujemy sobie paliwko.
Świetnie.
Dobrze, to tak, żeby ten, żeby było... No, powiedzmy. Myślałem, że się jakoś tak specjalnie zaczepi. Ale wrzuciłem na ten. Dobra, mniejsza, większe. Lecimy dalej. W ogóle nie wiem, o co chodzi z tymi losowymi akcjami. Niby są fajne, bo są czasami ciekawe, ale tak w większości takie zwykłe zapychacze są. Nic specjalnego nie wnoszą do fabuły. Chyba ja się mylę, nie wiem. Mogę się mylić. O, dobra, zajebiście. Amunicja dodatkowa. Amunicja dodatkowa, zajebiście. I wyjechaliśmy tutaj, tak? Oła.
Ktoś tam siedzi, czy mi się kurwa... O dobra, to była... Łania. Jejeń, myszo jejeń. Dobra, sparkujmy go gdzieś tutaj. Resztę z buta. Resztę z buta. No się tu kurwa byli. Halo. Czym się tu kurwa byli? To jest ten sklep kurwa z pamiątkami. Co do pizdy. Co jest kurwa? Co nagle przyszli i postanowili, że się tutaj urządzą, czy co?
Pieprzenie wieczyści. Gdzie jest ta dziewczyna? Jeśli ją skrzywdziliście, to przysięgam. Kogo ja oszukuję? I tak was zajebie, niezależnie od tego, czy ją tknęliście, czy nie. Trzymaj się, Lisa, już idę.
Okej, dobra.
Lisa. To jej? Na pewno nie zostawił tego jebany wieczysty. Mamy odciski stóp.
Aha, czy ją prowadzili.
Dziewczyna. To musi być Lisa. Prowadzili ją tędy. Jeśli ją skrzywdziliście, o wy sukinsyny, wybiję was do nogi.
Dobra, znowu zaczynamy taką misję bardziej skradankową, ją. No, w sumie dawno takiej nie było. Okej.
Jesteśmy odnalezieni! Jesteśmy odnalezieni! Wolni wskazują nam ścieżkę. Wolni! No!
Martwi głosu nie mają.
Sam sobie znajdź ścieżkę! Oni nie żyją, dupku!
Kurwa.
Nie dołączą do waszej pieprzonej sekty.
Martwi głosu nie mają, szmato. Dobra, kolejne. I chyba... Dobra, myślę, że z pojedynkę nie jest. Akurat ci wieczyści są jeszcze bardziej nieprzewidywalni niż zwykli ci. Co on jakiś taki kurwa nerwowy ma. Zamknij pysk. Czego się kurwa udzielasz? <laughs> Ostatnie wzdychanie. <laughs> Ostatnie westchnienie konającego.
Tutaj. Zaciągnęli ją tutaj?
No dobra, tylko po co? Co nie będą jakieś kurwa, nie wiem, rytuał odpierdalać czy ki chuj. Ja bym się przyszedł tędy, nie będzie mnie widać przynajmniej.
Tam już są kurwa gówna z bronią. No ja bym się w sumie cofnął. Jednak chyba poszedł tędy. Może zaskoczy ich od tyłu. Albo kurwa niekoniecznie.
Jezu, co jest z wami, popierdolańcy?
Jesteście popierdoleni. Pierdalaj, szmato. Dobra. Tam tego nie zaskoczę raczej. Tutaj tego się jeszcze powinno dać.
Czujesz to?
A ty czujesz to?
Wolni rządzą światem, tak?
Aha, bo to był jeden i ten sam człowiek. Okej. Ten sam człowiek, dobra. Co to jest kurwa, jakiś ołtarz? Tremble? Co to jest tremble? Czekajcie. Co na szybko wpiszę w tłumacza. Co to jest tremble? Drżeć. Czy to drżycie? Okej, spoko. Idziemy dalej.
Nie, tutaj jej nie ma. Gdzie jesteś, Lisa?
No, przełączajmy sobie tłumiki tutaj wszędzie.
Spluj. Ja nie.
Musi gdzieś tutaj być.
Wolę używać noża. Chcę, żeby krwawili. Chcę wskazać im ścieżkę. Tak, dobra. Po tym jak zaczną krwawić, niech krwawią wzdłuż ścieżki.
Słowa Carlosa uczą nas, że aby być wolnymi, musimy się ukorzyć, musimy kroczyć ścieżką, musimy wyciąć swoje jestestwo.
Byłam w kompleksie, w żelaznym stoku. No wiesz, w tym z flagami. A, tam to się dopiero dzieje. Aż nie wiadomo, na czym zawiesić oko. Mają tam urządzone wszystko do modlenia się i w ogóle. Jeśli chcesz podążać ścieżką, to zacznij tam.
Będę podążać ścieżką. Będę podążać ścieżką.
Chwała założycielowi.
Będę podążać ścieżką. Będę podążać ścieżką.
Kiedyś nie radziłam sobie w szkole, ale jakoś mi szło. Jak teraz słucham Carlosa, to... Kurde, gość gada jak natchniony. Taki jest w tym dobry.
Dobra, kurwa, koniec pierdolenia.
Ja to...
Nikt do was nie dołączy. No, patrz!
Koniec tego pierdolenia, kurwa.
Odnalazłeś się, co?
Wycofuję się.
To nawet kurwa trafić nie potrafisz.
Trzymaj się, Lisa. Niezależnie od tego, co ci zrobią. Trzymaj się. Lisa, idę po ciebie.
Co jest kurwa?
Nadeszło uwolnienie! Dorwać syna! To morderca!
Morderca kurwa, odezwała się szmata. Odezwała się kurwa prawowita. Kapłanka. Kurwa twoja mać. Morderca, kurwa, dobre sobie.
To pierdolony labirynt.
No może labirynt, to amunicja jest, więc nie jest najgorzej. Chyba ci jeszcze chyba o mnie nie wiedzą. Ci jeszcze chyba o mnie nie wiedzą, więc tutaj mam przewagę. Tutaj mam jeszcze przewagę.
A, tutaj. Tędy ją ciągnęli.
Ja tu nic nie widzę, Deacon.
Lisa musi gdzieś tam być.
Nie wiem, czy to mnie już zauważył, czy jeszcze nie? Chuj wie.
Zobaczmy.
Kurwa, co wy tu macie za jakiś labirynt pojebany?
Już idę, mała.
Czy on nas jakoś prowadzi? Czego kurwa strzelasz do pana swego? Chyba snajpery mają. Ale pewnie tu jeszcze mają właśnie frajerów. Chujowo się chowasz, szmato.
Mam go. Ukosz się, dupku.
Teraz się kurwy ukoszcie. Może was wtedy nie zajebie. Nie no co, kogo ja chcę oszukać, tak was zapierdolę jak kurwa zwykły, jak wy zwykłe kurwa psy.
Tam jest.
Dalej! Zostanie uwolniony!
Co ty pierdolisz, kurwa? Co ty kurwa pierdolisz, gościu? Ktoś tu jeszcze chce się zabawić? Co ty kurwa śmieciu? Już wszyscy?
Lisa. Już dobrze, Lisa. O Jezu, co oni ci zrobili?
O kurwa mać.
Lisa. Lisa. Hej. Kochanie. Hej, hej, hej! Zamknij się, zamknij się, zamknij się! Lisa, to ja, Deacon. Pamiętasz Deacona? Dobrze, dobrze. Wszystko gra, wszystko gra. Chodź. Nic nie jest? Cholera, możesz biegać? Kojarzysz punkt informacyjny? Dobrze, tam jest mój motocykl. Chcę, żebyś pobiegła tam najszybciej jak możesz, bez zatrzymywania.
Dobrze,
Nie stawaj, proszę cię. Gotowa? Tak? Leć.
A my się zajmiemy frajerami. Ktoś mi jeszcze tutaj darł mordę. Kurwa, co mi tak szarpie te klatki dziwnie? Ktoś mi kurwa tak dziwnie szarpie te klatki, nie wiem czemu. No, zapraszam.
Wieczyści!
Lisa, kryj się, kryj się!
Zamknij pysk.
Biegiem!
No trochę żeśmy chyba oszukali system.
Na ziemię, na ziemię! Szybko, szybko!
Trochę żeśmy chyba tutaj oszukali system. Kurwa, no ślepy zaułek? Pierdolisz. Ona, ona idzie za nami? Nie, dobra, ona biegnie tędy. Toż kurwa!
O nie, wieczyści!
Do punktu informacyjnego, już! Do maszyny, biegnij!
Lecimy!
Dobra. I spierdalando.
Jesteśmy bezpieczni. Wszystko gra?
Nie.
Posłuchaj mnie uważnie. Na południe stąd jest obóz przy Lost Lake. Tam jest zupełnie inaczej niż w Hot Springs. Żelazny Mike nie jest jak pani Tacker.
Nienawidzę pani Tacker.
Nie tylko ty, rozumiem. To niezły obóz. I do tego całkiem bezpieczny.
Dobrze.
Czyli co, lecimy do Copelanda?
Trzymaj się.
Czekajcie, teraz? Nie, to jest jeszcze inny obóz. Ricky.
Ricky! Ricky, odezwij się!
Czy ja ją znam?
Ricky, jesteś na tym kanale? Obóz Lost Lake, zgłoście się!
Deacon? Kopelat! Czego chcesz?
Po prostu, kurde, spotkajmy się, możesz? Na autostradzie przy skrzyżowaniu z Old Belknap. Właśnie tam jadę.
Wiesz, co powiedział żelazny Mike, kiedy wyjechaliście z Boozerem?
E, no, tak. <laughs> Słuchaj, dlatego właśnie gadam z tobą, a nie ze Skizem. Żelazny Mike nie musi nawet wiedzieć. Mam tu dzieciaka.
Co?
Znaczy, nie dzieciaka, dziewczynę. Spędziła w syfie sporo czasu.
Znalazłeś dziewczynę i chcesz ją przywieźć do Lost Lake?
Nie, ty ją zabierzesz do Lost Lake, ale ja ci ją podrzucę. Ricky, jesteś tam?
Tak, dobra, już jadę. Bez odbioru.
Okej.
Ricky! No dobra, nie ma za co.
Okay. <laughs> Nie ma za co. Nie za ma co.
Zobaczę, spodoba ci się tam, mała. Jak mówiłem, żelazny Mike, on, on jest w porządku. Lubi dużo krzyczeć, ale po prostu mu się nie dawaj. Rozumiesz? No i jeszcze, jest taki gość, Skizo. Jeśli będzie się naprzykrzał, to po prostu powiedz Ricky. Albo idź do Adi. To obozowa lekarka, pogadaj z nią. Bo Adi jest w porządku. Ma różne lekarstwa na oczyszczenie tych, no wiesz.
Tak, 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 Deacon. Elo, Ricky?
Hej, Ricky.
Cześć, Dick. Co za niespodzianka. Tacker porzuciła handel niewolnikami?
A, Lisa, to jest y, Ricky. Ona tego... A, zabierze cię w bezpieczne miejsce.
Nic się nie zmieniło, Dick. Żelazny Mike ci za to nie zapłaci.
Nie zapłaci? Daj spokój, to nie tak. To nie o to chodzi. To nie chodzi o, o żadną nagrodę czy coś. Możesz ją po prostu zabrać?
Mhm.
Co?
A co z nią nie tak?
Co z nią nie tak? Miała nieprzyjemne spotkanie z wieczystymi.
O mój Boże. Cześć, Liso. Hej, jestem Ricky. Słuchaj, pójdziemy na ryby? Bo ja uwielbiam łowić. To, to moje ulubione zajęcie na całym świecie. Pojedziemy tam razem?
Tak? Chodź, opowiem ci o Lost Lake. Jest tam najczystsza woda, jaką kiedykolwiek zobaczysz. A ryby? O mój Boże! Ryby z rana wyskakują tak wysoko. Pokażę ci. Jak pojedziemy, będziemy się świetnie bawić. Tylko mocno się trzymaj, dobra? Gotowa?
Naprawdę doceniam.
<laughs> W dupie nas mają, Deacon, kurwa. W dupie nas mają. Boże święty. A, czy mamy dopiero pięćdziesiąt procent na załatwione? Okej, spoko. Co dalej mamy? Ostra jazda. Świat chce cię dopaść. Czy będziemy mieli coś z Boozerem? Czy coś będziemy mieli z Boozerem? I tutaj coś mamy. Trzeba było ją zostawić. Odwiedź pomnik upamiętniający Sarę. Aha, czyli znowu możemy tam pojechać. Okej, no to w sumie dużo będziemy mieli do roboty. No. A to już w następnych odcinkach, tak więc jeśli wam się ten odcineczek spodobał, to lajka, suba dzwonem, nie przegapić kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam do następnego. Nara.
Will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?